Dzień dobry, dzień dobry, proszę Państwa. Witam Państwa z Dohy. W tej chwili znajduję się na promenadzie, promenadzie tak zwanej Corniche. Jedna z, z największych i najdłuższych promenad nad Zatoką Perską, która ma około siedmiu kilometrów. Tu, proszę Państwa, teraz idę wzdłuż promenady i, proszę Państwa, muszę się dostać tam do tamtego osiedla nowego, gdzie Państwo widzą wieżowce. Jeszcze mam do przybycia około sześciu kilometrów, ale się nie poddaję, jest cieplutko i spacer jak dla emeryta dobrze zrobi. Tak, proszę Państwa, jak już tam dojdę, to puszczę następny filmik, żebyście Państwo obejrzeli właśnie te piękne, nowoczesne osiedle. Tu na razie mamy, proszę Państwa, piękny deptak, wysadzony palmami. Tam po lewej stronie budowlę, tam widzą Państwo meczet, tu jakiś pałac, podejrzewam, że to prezydencki, tu te wszystkie łodzie turystyczne, które oczywiście na razie stoją, są niewykorzystane. O, proszę zobaczyć, tam właśnie się udaje. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w następnej relacji.